Good morning, good morning, and good morning.
Dzień dobry, dzień dobry i dzień dobry.
Yesterday we learned that every single Christian has the Holy Spirit.
Wczoraj dowiedzieliśmy się, że każdy chrześcijanin ma Ducha Świętego.
This is actually a very important truth to believe.
Jest to bardzo ważna prawda,
Because if you don't learn to cooperate with the Holy Spirit,
ponieważ jeśli nie nauczysz się współpracować z Duchem Świętym,
how are you going to experience the work of the Holy Spirit?
to w jaki sposób doświadczysz Jego działania?
Do you know, once I understood this beautiful truth,
Kiedy zrozumiałem tę piękną prawdę,
I decided that I have to develop a relationship with the Holy Spirit,
zdecydowałem, że muszę rozwinąć relację z Duchem Świętym.
which of course is very difficult if you don't believe that He actually is inside of you.
Co oczywiście jest bardzo trudne, jeśli nie wierzysz, że On rzeczywiście jest w tobie.
But once you are sure in your heart, because it's the truth of the Bible,
Ale kiedy jesteś pewien w swoim sercu, ponieważ jest to prawda biblijna,
that the Holy Spirit lives inside of you from the day that you're saved,
że Duch Święty żyje w tobie od dnia, w którym zostałeś zbawiony,
you can simply in your heart turn inwards and communicate with Him whenever you want to.
możesz po prostu w swoim sercu zwrócić się do wewnątrz i komunikować się z Nim, kiedy tylko chcesz.
And then verse fourteen, the Passion translates it the way it actually is in the original.
A potem werset czternasty w przekładzie The Passion tłumaczy tak, jak to jest w oryginale.
He, and that's of course talking about the Holy Spirit,
On, a mowa tu oczywiście o Duchu Świętym,
is given to us like an engagement ring. Oh, I love that.
jest nam dany jak pierścionek zaręczynowy. Uwielbiam to.
Why do I love that?
Dlaczego to uwielbiam?
Because it's the Holy Spirit that's my engagement ring that guarantees me Jesus is going to marry me.
Ponieważ to Duch Święty jest moim pierścionkiem zaręczynowym, który gwarantuje mi, że Jezus mnie poślubi.
Do you know, I have been part of many people's lives for a long time,
Wiesz, byłem częścią życia wielu ludzi przez długi czas.
just because of what I've done with my life and in my life.
Tylko z powodu tego, co zrobiłem z moim życiem i w moim życiu.
So I've witnessed many engagements.
Byłem więc świadkiem wielu zaręczyn.
And every time that I remember, the engagement is always a very special event.
I za każdym razem, jak pamiętam, zawsze były one bardzo szczególnym wydarzeniem.
You know, when people are together for a long time, boy and girlfriend,
Kiedy ludzie są ze sobą przez długi czas, chłopak i dziewczyna,
everybody around them gets anxious.
wokół nich ludzie denerwują się.
When are you finally going to get engaged?
Kiedy w końcu się zaręczycie?
You know, people don't ask really so much a boy and girlfriend, when are you finally gonna get married? They say, when are you gonna get engaged?
Ludzie nie pytają tak naprawdę chłopaka i dziewczyny, kiedy w końcu się pobierzecie, mówią, kiedy się zaręczycie.
And what happens?
Co się dzieje?
The moment that ring is on the girl's finger,
W momencie, gdy pierścionek jest na palcu dziewczyny,
it is spread all over the social media and sent a photo to every contact.
jest on udostępniany w mediach społecznościowych i jest wysyłany do każdego znajomego.
I remember our both of our sons, they didn't tell us that they got engaged. They simply sent a photo of the finger with a ring on it.
Pamiętam, że obaj nasi synowie nie powiedzieli nam, że się zaręczyli, po prostu wysłali zdjęcie palca z pierścionkiem.
And from that moment on, one anxiously works towards that time of the wedding.
I od tego momentu z niepokojem pracuje się na czas ślubu.
So you have been given an engagement ring. That means Jesus will marry you.
Otrzymałeś pierścionek zaręczynowy, co oznacza, że Jezus się z tobą ożeni.
He is anxiously waiting for that moment of the wedding.
On z niepokojem czeka na ten moment zaślubin.
And this was Paul's passion, not only to the Ephesians, but it was his general passion for the church.
I to była pasja Pawła, nie tylko dla Efezjan, ale była to jego ogólna pasja dla Kościoła.
That the church would actually live as an engaged bride for her beloved bridegroom.
Aby Kościół faktycznie żył jak zaręczona panna młoda dla swojego ukochanego oblubieńca.
That she would anxiously wait and long and desire for the moment of the wedding.
Aby z niepokojem czekała, tęskniła i pragnęła chwili zaślubin.
So Paul says the Holy Spirit is your engagement ring.
Paweł mówi więc, że Duch Święty jest twoim pierścionkiem zaręczynowym,
And then he says, as the first installment of what's coming.
a potem mówi, jako pierwsza rata tego, co nadchodzi.
You know, every time you relate to the Holy Spirit or you connect to the Holy Spirit in you,
Za każdym razem, gdy odnosisz się do Ducha Świętego lub łączysz się z Duchem Świętym w tobie,
always just pause in your own heart and remember that the wedding is coming.
zawsze zatrzymuj się w swoim sercu i pamiętaj, że ślub nadchodzi.
And get excited about that beautiful guarantee that Jesus will for sure marry you.
I ekscytuj się tą piękną gwarancją, że Jezus na pewno cię poślubi.
And Paul says, he's our future hope promise,
Paweł mówi, On jest naszą nadzieją,
a hope promise of a future inheritance.
obietnicą przyszłego dziedzictwa.
So God has you as an inheritance, but you've also been guaranteed an inheritance.
Tak więc Bóg ma cię jako dziedzictwo, ale masz również zagwarantowane dziedzictwo.
You know, I have, I've had people say that, see, our inheritance is only in the future.
Słyszałem, jak ludzie mówili, widzisz, nasze dziedzictwo jest tylko w przyszłości.
But it doesn't say that he is our hope promise of an only future inheritance.
Ale to nie mówi, że On jest naszą nadzieją, obietnicą dziedzictwa tylko w przyszłości.
We do have an inheritance in the future. Heaven is a reality that belongs to us.
Mamy dziedzictwo w przyszłości, niebo jest rzeczywistością, która należy do nas.
And we should never lose sight of that reality.
Nigdy nie powinniśmy tracić z oczu tej rzeczywistości.
While this is a great inheritance that every Christian should be very much looking forward to,
Chociaż jest to wspaniałe dziedzictwo, na które każdy chrześcijanin powinien z niecierpliwością czekać,
it's not the only inheritance.
nie jest to jedyne dziedzictwo.
We have already inherited everything that belongs to Jesus right here in this earth.
Wszystko, co należy do Jezusa, odziedziczyliśmy już tutaj na ziemi.
Yesterday, I spent time with a very precious friend,
Wczoraj spędziłem czas z bardzo cenną przyjaciółką.
and, uh, I did the wedding two and a half years ago.
Organizowałem jej ślub dwa i pół roku temu.
And she lost her husband suddenly through a car accident.
Niedawno straciła męża w wypadku samochodowym.
And you know what she said to me?
Wiesz, co mi powiedziała?
She said to me, Reinhard, for me to desire my husband back into my life would be very selfish and it would not please God.
Powiedziała mi, Reinhardzie, dla mnie pragnienie powrotu mojego męża do mojego życia byłoby bardzo samolubne i nie podobałoby się Bogu.
She said, I don't want to be selfish.
Powiedziała, nie chcę być samolubna.
My husband is where he needs to be with Jesus in heaven forever.
Mój mąż jest tam, gdzie powinien być, z Jezusem w niebie na zawsze.
And she asked no question about the accident, why did it happen, and how could this take place.
Nie zadawała żadnych pytań na temat wypadku, dlaczego to się stało, jak to się mogło stać.
She's focus, focusing on the reality of heaven where her husband is now enjoying Jesus.
Skupiła się na rzeczywistości nieba, gdzie jej mąż cieszy się teraz Jezusem.
And we Christians, we need to spend a lot more time meditating, dreaming, and thinking about our future inheritance.
My, chrześcijanie, musimy spędzić znacznie więcej czasu na rozmyślaniu, marzeniu i myśleniu o naszym przyszłym dziedzictwie.
While we already enjoy the inheritance that we have now in Jesus Christ.
Podczas gdy już teraz cieszymy się dziedzictwem, które mamy w Jezusie Chrystusie.
Abundant life, victory,
Obfitym życiem, zwycięstwem,
power over all the works of the enemy,
mocą nad wszystkimi dziełami wroga, zaopatrzeniem, uzdrowieniem.
provision, healing, all for us now.
Wszystko dla nas teraz.
But there's also waiting another great inheritance.
Ale jest też inne wielkie dziedzictwo, które na nas czeka.
I will see you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.